Po bratersku o powołaniu. Serdecznie Was witamy.
Ojciec Andrzej Grat.
<laughs> Ojciec Tomasz Mordziałek.
<laughs>
Fajnie, że jesteście razem z nami. Cieszymy się, że, że też śledzicie nas na podcastach, na social mediach i w Radiu Jasna Góra. To są takie przestrzenie, gdzie audycja nasza powołaniowa się pojawia i jak już pewnie wiecie, staramy się na różny sposób o powołaniu mówić, dzieląc się własnym doświadczeniem, rozmawiając też, przybliżając postacie biblijne, czy rozmawiając z naszymi gośćmi. Wszystko to po to, żeby na to zagadnienie, jakim jest powołanie, spojrzeć z różnej strony, sięgając do różnych doświadczeń, a przez to, żeby pomóc szczególnie tym, którzy rozeznają, którzy w jakiś sposób mają odwagę pytać Pana Boga, bo On jest przecież architektem, twórcą naszego życia i ma wspaniały plan na nasze życie. I mają, mać, mają też odwagę właśnie pytać Pana Boga. To jest bardzo, bardzo ważne. Jakiś czas temu z Tomkiem rozmawialiśmy o narzędziach czy konkretnych pomocach, które mogą pomóc w rozeznaniu. Mówiliśmy między innymi o rekolekcjach. Dziś czas zahaczyć o kolejne narzędzie, które jest też konkretną pomocą i jest absolutnie w zasięgu rąk każdej osoby rozeznającej powołanie. A mamy na myśli po prostu rozmowę.
Rozmowa.
Dlaczego rozmowa? To może inaczej. Dlaczego ważne jest to, żeby pytać tych, którzy są, powiedzmy, dwa kroki do przodu przed nami? Dlaczego warto, dlaczego warto rozmawiać? Dlaczego warto pytać o zagadnienia związane z różnorodnym powołaniem?
Ogólnie nawet wychodząc z założenia, że warto rozmawiać, bo my nie jesteśmy wszystko wiedzący. To jest jedna podstawowa rzecz, tak? Druga osoba, drugi człowiek ma spojrzenie na ten sam temat z różnej strony, o którym my nawet nie moglibyśmy no, wpaść w żaden sposób, tak? Może nam podsunąć pomysł na tej zasadzie, żeby zrobić jakiś krok, no właśnie, na który w ogóle nie wpadliśmy, nie, nie mieliśmy pojęcia, tak? Jednocześnie my jako ludzie jesteśmy od strony psychologicznej świetnymi kłamcami względem samych siebie.
No, też.
Wszystkich innych okłamiemy do pewnego momentu, ale siebie na sto procent. I druga osoba zawsze jest, można powiedzieć, takim arbitrem, który widzi z boku pewne rzeczy, których tak, my właśnie, jak wcześniej, nie dostrzegamy, nie widzimy, a których też może czasami nie potrafimy połączyć w całość, a ona z boku, no zobacz, to, to, to i to, albo mówiłeś też o tym, o tym i o tym, połączmy kropki i może być coś takiego, nie? Już mówiąc ogólnie, bo to jest jeszcze, powiedzmy, inny problem, jest pytanie, z kim rozmawiamy.
Tak, ale tak sobie myślę, że, że to podobnie, gdy przeżywamy jakąś trudność w życiu, e, czasami potrafimy się zafiksować nad jakimś problemem, trudnością, e, którą przeżywamy, to zapytanie kogoś stojącego obok może nam też pomóc spojrzeć na nasz problem zupełnie z innej strony i pomóc nam e, znaleźć drogi e, rozwiązujące pewien, pewien problem.
Który obiektywnie spojrzy po prostu na, na daną rzecz, tak, na dany problem. Między innymi też dlatego jesteśmy zachęcani w naszym też rozwoju duchowym do kogoś takiego, kto się nazywa ojciec duchowny czy stały spowiednik, który na tej stronie naszego wzrastania w wierze, naszego ducha po prostu będzie miał pieczę i widział, żeby się właśnie nie sfiksować, nie zakręcić za bardzo, lecz spokojnie i dojrzale wzrastać w relacji do Boga i do ludzi.
Mhm. To ciekawe, w, tej, w tym etapie formacji, nowicjat, seminarium, jest bardzo ważne to, żeby wybrać właśnie spowiednika stałego i ojca duchownego, czyli kogoś, kto będzie nam towarzyszył w tym etapie rozeznawania. Ale też kierownictwo duchowe czy stały spowiednik jest dobrą rzeczą dla tych, którzy w ogóle wzrastają w wierze. Powiedziałeś, że ważne jest to, kogo pytamy. Dlaczego?
Po pierwsze zapewne o to, co pytamy. Nie? Czyli zacznijmy od takiego fundamentu prostego. Na przykład nie zapytam kogoś, kto na przykład nie zna się kompletnie na naprawie samochodów, jak naprawić mojego, powiem, mój samochodzik, tak? No, pójdę do specjalisty. Co nie oznacza, jeśli chodzi o drogę powołania, że nikt się na tym nie zna. Czy są tylko i wyłącznie, powinno się pytać osoby, które są w tym wyspecjalizowane. To też nie, ale trzeba jednak założyć pewne rzeczy, że są osoby, które powiedzmy od strony wiary czy Boga są daleko i wprost mogą rzucić tylko i wyłącznie spojrzenie albo nawet i doradzić rzecz, która będzie czysto i wyłącznie ludzka. O czym ty w ogóle myślisz? Nad czym ty się w ogóle zastanawiasz?
Ale,
Tak. Yy, oczywiście to nie znaczy, że Bóg nie, nie może przez nich przemówić, ale tu lepiej być ostrożnym.
ale takich chyba doradców każdy z nas spotyka, jeśli podejmujemy decyzję właśnie życia zakonnego czy kapłaństwa i mówimy swoim znajomym, to bardzo często się spotykamy z tym, a Zgłupiałeś.
Tak, no to, to jest <laughs> możliwe, że to jest. W zależności jakie to jest środowisko, no bo może być tak, że
Ale często jest zdziwienie, prawda? I też, i też niezrozumienie i z, i, i z tym trzeba się liczyć.
to na pewno.
Natomiast tak, tak sobie też myślę, że dla nas, gdy myślimy i rozeznajemy w kierunku małżeństwa, rodziny, to naturalnym takim środowiskiem, w którym my się uczymy rodziny, czy patrzymy, czym jest rodzina, jest nasza rodzina. Więc my w tym środowisku rozmawiamy, choć czasami myślę, że też rozmawia się z kumplami na temat przyszłej wybranki, czy dziewczyny rozmawiają z koleżankami a propos wybrańca. Sięgamy w jakiś sposób po opinię, żeby być, w jaki, staramy się być wtedy obiektywni. Natomiast jeśli ktoś myśli o, o, o życiu zakonnym czy o kapłaństwie, no to widzi tylko tyle, ile jest w stanie zobaczyć, tak? Z ławki kościelnej kogoś przy ołtarzu. Niestety dzisiaj też w dużej mierze karmią, karmią nas informacjami też media różnego rodzaju. I, i, i niestety ja nad tym bardzo ubolewam, że ten P R Kościoła jest bardzo negatywny, ale to nie znaczy, że taki, tak, tylko tak wygląda Kościół. To nie znaczy, że w Kościele jest tylko zło i, i coś niedobrego się dzieje. Zło jest zawsze bardziej krzyczące i może w tych różnych newsach bardziej wypływa, ale warto rozmawiać z ludźmi, którzy są w Kościele, z duchownymi, z osobami konsekrowanymi, pytać, bo myślę, że każdy, kiedy ktoś myśli o swoim zakonnym czy kapłańskim powołaniu, to ma, ma pewne pytania, na które dobrze by było, żeby znalazł po prostu odpowiedź.
Oczywiście, wracając, jeśli chodzi o na przykład tę rozmowę na temat swojej wybranki, czy swojego lubego, tak, jest to bardzo dobre, bo jesteśmy w trakcie dużych emocji i uczuć, które potrafią człowieka zaślepić wprost.
Dokładnie.
I naprawdę środowiska, w których my się obracamy, rodzina, znajomi, którzy dobrze nam życzą i, i też mają swego pewną, pewną dojrzałość, tak powiedzą, ale ona nie jest dla ciebie, zobacz, tak, że nie wiem, zachowuje się taki, a nie inny sposób, tak, jak ona, czy ona że cię wykorzystuje, czy on po prostu liczy tylko i wyłącznie na twoje ciało albo coś w tym stylu.
I mądrość życiową.
No wiele różnych rzeczy. Warto wtedy mimo wszystko wziąć to pod uwagę, a nie uważać, że ja wiem najlepiej, to moje życie i ten, tym bardziej, tu myślę, że warto zaznaczyć, to my wybieramy osobę, z którą chcemy spędzić resztę życia, aż do śmierci, patrząc od strony ślubu kościelnego, to nie inny nam ktoś wybiera, to też nie Bóg nam zsyła nagle kogoś z nieba, bęk, nie, i to jest twój, twoja druga połówka. Nie, ja wybieram, po to też Bóg dał mi rozum, bym mógł zobaczyć, no, że ta osoba jest wartościowa, ma takie same te poglądy i patrzenie na życie i chce iść podobnie jak ja. No to będziemy się starać i walczyć. To nie znaczy, że nie będzie trudności.
Kiedyś była taka instytucja Ojców Pustyni, gdzie do pewnych mędrców wybierali się ludzie poradę, zapytać, porozmawiać. A zresztą jeśli spojrzymy na, choć też na Ewangelię, widzimy, jak do Jezusa przychodzą ludzie i go też o, o coś go pytają. Rabbi, powiedz mi, tak, co mamy zrobić, aby osiągnąć życie wieczne. Człowiek, tak jak powiedzieliśmy na początku, powiedziałeś na początku, nie mamy wiedzy absolutnie, mamy prawo czegoś też nie wiedzieć. I ta rozmowa, to pytanie daje nam możliwość poznania, a dzięki poznaniu możemy bardziej dokonać świadome, świadomego wyboru. Im bardziej ten wybór jest świadomy, tym bardziej on jest nasz. Im bardziej jest nasz, tym bardziej jesteśmy szczęśliwi. Ale właśnie, często u początków tej drogi do szczęścia jest po prostu rozmowa. I myślę, że tam, gdzie żyjecie na co dzień, gdzie mieszkacie, macie swoich bliskich albo swoich przyjaciół, któremu, którym ufacie, z którym możecie porozmawiać. Na pewno macie gdzieś w zasięgu ręki kapłanów, do których macie pewne pole zaufania, z którymi możecie porozmawiać. Nawiązując do rekolekcji, to jest też świetna okazja do tego, żeby przyjeżdżając nie tylko być biorcą treści, ale rekolekcje stwarzają też świetną okazję do tego, żeby porozmawiać z tymi, którzy są na podobnym etapie, albo z takimi ludźmi, którzy te rekolekcje prowadzą.
Są odpowiedzialni za nie, czy no też tymi, z którymi możemy rozmawiać, czyli referentami do spraw powołań. I to wcale nie musi być tak, że to tylko musi być rozmowa na temat życia kapłańskiego czy zakonnego i nawet w tej danej wspólnocie zakonnej, w której ten referent akurat się znajduje, bo ja mam doświadczenie tego, że już rozmawiałem z osobami, które wcale nie rozeznawały powołania do pójścia akurat do, do nas, do Paulinów, tylko myśleli kompletnie w innych kategoriach, w sensie czy diecezja, czy nawet inny zakon.
Po prostu.
A ja byłem pomocą.
A chcieli, chcieli, tak, chcieli skonfrontować. Zresztą dzisiaj też żyjemy w czasie, gdzie wiecie, mail dostępny jest, każdy chyba ma social media, komunikatory. Zresztą jak się też w tą przestrzeń wirtualną internetu wejdzie, to tych kontaktów, różnych kontaktów, różnych form kontaktu z odpowiedzialnymi osobami jest bardzo dużo. Rozmowa do niczego nie zobowiązuje. Nie jest, to nie jest wstępna deklaracja podjęcia jakiegoś życia, ale stwarza możliwość rozmowy. Miejcie odwagę na swoje życie, na swoje wybory i przyszłość też spoglądać z różnych stron i szukajcie pomocy poprzez rozmowę.
Nawet kiedy znacie jakąś taką osobę, patrząc od, od osób świeckich, tak, czy na przykład w parafii, czy w wspólnocie, w której możecie jesteście, taka, która jest doj- też dojrzała duchowo, która też pomoże wam y, to po prostu w jakiś sposób spojrzeć i rozeznać, tak? Bo to też właśnie szukając osoby adekwatnej, z którą można porozmawiać. To nie musi być właśnie, to nie musi być ksiądz, to nie musi być zakonnica, zakonnik, ale osoba po prostu dojrzała duchowo, której gdzieś też mamy jakieś y, zaufanie, bo trzeba powiedzieć na pewno, że też w dzisiejszych czasach y, nie zawsze łatwo jest powiedzieć, o tym, że patrząc na drogę powołania zakonnego czy kapłańskiego, że o czymś takim rozmyślam, bo już, że mogę się spotkać z jakimś ostracyzmem, yy, czymś, co po prostu <laughs> zostanę wykluczony, że ten, tak, tak.
Czym? Nie, nie, tak, tak, tak.
E, lepiej, lepiej się o tym, z tym nie odsłaniać i, i, i w ogóle, tak? E, to faktycznie na pewno osoba, do której też jakoś mamy zaufanie, e, jest tutaj ważna i potrzebna.
Na pewno to, co często powtarzamy, powtarzamy, nie jesteście sami w tym wszystkim. Nie jesteście pozostawieni samym sobie. Wspólnota Kościoła jest dla was pomocą i też nie bójcie się w tej wspólnocie Kościoła szukać, szukać pomocy. Miejcie odwagę też zawalczyć o swoje życie. Pamiętacie, tydzień temu mówiliśmy o Jonaszu i nie bądźcie tak jak Jonasz, który po prostu uciekł. Nie, nie miał odwagi wejść w dialog z Panem Bogiem, ale on po prostu uciekł. Um, oczywiście Pan Bóg nas nie będzie karał za nasze ucieczki, ale e, e, im dłużej uciekamy, e, e, tym dalej uciekamy i to jest taka, ta ucieczka staje się taką niekończącą pętlą, która po prostu sprawia, że ciągle biegniemy, a po pewnym czasie nawet nie wiemy, gdzie biegniemy, ani dlaczego biegniemy, a często się spotykaliśmy z ludźmi tak życiowo biegnącymi, którzy po prostu byli nieszczęśliwi, a Pan Bóg no, pragnie naszego szczęścia, naprawdę. Jemu zależy na tym, żebyś był czy była szczęśliwy, szczęśliwym człowiekiem.
I tak może dodając na koniec, przy tych wszystkich radach, które możecie otrzymać od, od referentów do spraw powołań, od tych dojrzałych duchowo ludzi, od rodziny, od, od przyjaciół, znajomych, pamiętajcie, że to przede wszystkim jest wasza decyzja, to jest wasza wola. Oni są tylko i wyłącznie doradcami, nie mogą wam tego nakazać i broń Boże, żeby to nawet robili. W wolności musicie podjąć swoją drogę powołania, aby też później nigdy nie pojawiło się takie zarzucenie komuś, bo mi kazał, bo mi tak powiedział.
Tak.
Dlatego to jest tylko i wyłącznie was, wasz wybór, bo Bóg daje propozycję powołania. Zawsze On proponuje. Oczywiście ku szczęściu i pełni naszego życia.
Odwagi. Edyta Stein mówiła, że powołania nie znajduje się po prostu po zestawieniu i przeanalizowaniu różnych dróg. Powołanie jest odpowiedzią otrzymaną w modlitwie. Proszę więc trwaj na modlitwie za siebie i za innych. A jeśli szukasz wsparcia, zajrzyj na powołania paulini kropka p l i na nasze media społecznościowe.